We continue our study today in all that Jesus taught, looking through the Gospels to try and understand what Christ taught by his life and by his words, because this is what we are commanded to follow and obey and teach others.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus. Czytamy Ewangelię, aby zobaczyć, czego Jezus nauczał przez swoje postępowanie, jak i przez swoje słowa, ponieważ to nam nakazał czynić i tego nakazał nam uczyć innych.
Matthew 13 and verse 24, Jesus presented a second parable to his disciples.
Ewangelia Mateusza 13:24. Pan Jezus przedstawia kolejną przypowieść, mówiąc: Królestwo Niebieskie podobne jest do człowieka, który zasiał dobre ziarno na swoim polu.
He said, the kingdom of heaven can be compared to a man who sowed good seed in his field. But while men were sleeping, his enemy came and sowed tares also among the wheat and went away.
Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał konkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże urosło i wydało plon, wtedy ukazał się też konkol.
And when the wheat sprang up and bore grain, the tares also
Wówczas słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś na swoim polu dobrego ziarna?
became evident also. And the slaves of the landowner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field?
Skąd więc ten konkol? A on im odpowiedział: Nieprzyjaciel to zrobił.
How then does it have tares?
I zapytali go słudzy: Czy chcesz, żebyśmy poszli i zebrali go?
And he said to them, an enemy has done it. The slaves said to him, Do you want us then to go and gather them up?
Lecz on odpowiedział: Nie, żebyście przypadkiem zbierając konkol nie wykorzenili razem z nim i pszenicy.
He said, No, lest while you are gathering up the tares, you may root up the wheat with them.
Pozwólcie obydwu rosnąć razem aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żniwiarzom: zbierzcie najpierw konkol i zwiążcie go w snopki na spalenie.
Allow both to grow together till the harvest. And at the time of the harvest, I will say to the reapers, first gather the tares and bind them in bundles to burn them up, but gather the wheat into my barn.
Pszenicę zaś zgromadźcie w moim spichlerzu. Musimy zrozumieć, co jest tutaj zobrazowane, ponieważ konkol reprezentuje tych, którzy wyglądają jak zboże.
Now we need to understand what this is a picture of, because you see here, the tares are those that look like wheat.
I gdyby pracownicy zaczęli wyrywać konkol, mogliby również powyrywać pszenicę.
And so there was a danger if workers went and pulled out the tares, they could accidentally pull out some genuine wheat crop as well.
I są tylko dwie przypowieści, które Jezus wyjaśnia. Pierwszą z nich jest ta przypowieść o ziarnie i różnych glebach, którą ostatnim razem rozważaliśmy.
And to understand the explanation, Jesus explained there are only two parables that Jesus explained.
I Jezus wyjaśnia tą właśnie przypowieść w wierszu 36, do którego teraz przeskoczymy i przyjrzymy się mu, zanim omówimy pozostałe przypowieści.
The one was the parable of the sower and the seed, which we considered last time. And the other is this one he explained in verse 36. We'll jump to verse 36 and look at the explanation before we come back to the other parable.
W 36 wierszu czytamy, że Jezus odprawił tłum i przyszedł do domu.
Verse 36, he left the multitude and went into the house.
Podeszli do Niego Jego uczniowie i mówili: wyjaśnij nam przypowieść o konkolu na polu.
And there his disciples came to him and said, explain to us the parable of the tares of the field.
A on im odpowiedział: tym, który sieje dobre ziarno, jest Syn Człowieczy.
And he answered and said, the one who sows the good seed is the Son of Man.
Dokładnie tak jak we wcześniejszej przypowieści, Jezus sieje ziarno, natomiast polem nie jest Kościół.
Exactly like in the previous case, Jesus is the one who sows the seed. And here, he says the field is not the church.
I to jest niezwykle ważne, żebyśmy to właściwie rozumieli.
This is the most important thing to understand in this parable.
Wielu ludzi interpretuje tą przypowieść, odnosząc pole do Kościoła i twierdzą, że w Kościele jest pszenica i jest też konkol.
There are a lot of people who interpret this saying, the field is the church. They don't read. They Jesus' name.
I mówią, żeby nie wyrywać konkolu, bo wtedy możemy wyrwać też niechcący pszenicę.
They say, so in the church, there are wheat and there are tares. Don't pull them out because you may accidentally Pull out the That is not what he said.
Ale Jezus tego nie naucza. Kiedykolwiek czytamy Pismo Święte nierozważnie, albo kiedy wyobrażamy sobie, że mamy lepsze wytłumaczenie niż to, które sam Chrystus podaje, jesteśmy w wielkim błędzie.
Whenever we read Scripture carelessly or try to imagine that we have a better interpretation than Christ himself, you can be pretty sure you're wrong. The field is not the church, it is the world.
Pole nie oznacza Kościoła, ale oznacza świat.
And the good seed are the sons of the kingdom living in this world.
Dobrym ziarnem są synowie Królestwa, którzy żyją w tym świecie. Nie ma ich wielu, ale oni są dobrym ziarnem.
They are very few in number, but they are the good
Ludzie, którzy należą do Królestwa Niebios, którzy myślą o rzeczach niebiańskich.
who belong to the kingdom of heaven, whose mind is heavenly, whose heart is set on heavenly things, because their treasure is heaven and not on this earth.
Ich serca są skupione na rzeczach niebiańskich, ponieważ tam jest ich skarb, nie tutaj na ziemi. Wielu ludzi ma bogactwo na ziemi i tam też skupiają się ich serca.
Now, a lot of people, their treasure is on this earth, so their heart is on the earth. The sons of the kingdom are those speaking about the kingdom of heaven, are those whose heart is set on things above.
Natomiast synowie Królestwa, o których Jezus mówi, mają serca skupione na rzeczach w górze.
And the tares are the sons of the evil one.
Konkolem zaś są synowie złego.
The sons of the evil one means the children of the devil.
Synowie złego to synowie diabła.
There's the children of God and the children of the devil.
Są synowie Boga i synowie diabła.
Exactly like John says in his first John, he says, manifest the children of God and the children of the devil.
Tak jak Jan mówi w swoim liście, że są synowie Boga i są synowie diabła. A nieprzyjacielem, który posiał konkol, jest diabeł.
And the enemy who sowed them is the devil.
Żniwem jest koniec świata, a żniwiarzami są aniołowie.
And the harvest is the end of the age, and the reapers are angels.
Jak więc zbiera się konkol i spala się w ogniu, tak będzie przy końcu tego świata.
And like the tares are gathered up and burned with fire, so shall it be the end of the age.
Syn Człowieczy pośle swoich aniołów, a oni zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość, i wrzucą ich do pieca ognistego, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów.
The Son of Man will send forth his angels, and they'll gather out of his kingdom all the stumbling blocks and all those who commit sin, and will cast them into the furnace of fire. In that place where weeping and gnashing of teeth.
Wtedy sprawiedliwi będą jaśnieć jak słońce w królestwie swojego Ojca.
Then the righteous will shine forth as the sun in the kingdom of their Father.
Kto ma uszy do słuchania, niech słucha.
He who has ears to let him hear. So what did Jesus teach here?
Czego Jezus tutaj uczy?
He's taught here that he allows evil people to grow up side by side with his children in this world, not in the church.
Jezus mówi, że pozwala złym ludziom żyć na tym świecie obok Jego dzieci, nie w Kościele.
In the church, when a person is evil, we know very clearly what the Holy Spirit has said.
Kiedy w Kościele ktoś jest zły, Duch Święty wyraźnie nam powiedział, co mamy zrobić.
There was a case like that in the church in Corinth, and when Paul heard about it, he says, I've already taken a decision concerning what to do.
Mamy taki przypadek w zborze w Koryncie. I apostoł Paweł, gdy o tym usłyszał, pisze do nich: ja już podjąłem decyzję, co należy zrobić. 1 Koryntian 5:3.
1 Corinthians 5 and verse 3, there was a man there living in sexual sin without repenting.
Był tam człowiek, który żył w grzechu seksualnym i nie chciał się opamiętać.
And he said, I've already judged him.
I Paweł mówi, że choć nieobecny ciałem, lecz obecny duchem, już go osądził.
In the name of our Lord Jesus, 1 Corinthians 5:4, and with the power of our Lord Jesus,
I w 4 wierszu mówi, że w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała.
I have decided to deliver such a one to Satan for the destruction of the flesh.
Paweł nakazuje wydalić takiego człowieka z kościoła.
And so he says, put that evil man out.
Taka osoba nie może pozostać w kościele, ale musi być całkowicie usunięta z kościoła.
He's telling him such a person must not be kept inside the church.
Nie macie się czym chlubić, ale jak druga część 13 wiersza mówi, usuńcie więc złego spośród was.
He must be put out completely. What was he boasting about all this? The last part of verse 13. Remove that wicked man from among yourselves.
Ja wydałem już takiego szatanowi na zatracenie ciała, więc teraz podejmijcie działanie i usuńcie go spośród siebie.
I've handed him over to Satan, now you take action and remove him. So, were they contradicting what Jesus said about removing the tares,
Czy więc oni tutaj popełniają błąd, sprzeciwiając się temu, co Jezus mówi, by usunąć konkol spośród pszenicy?
lest they make a mistake with the wheat? Not at all, because the field is not
Wcale nie, Ponieważ pole nie jest Kościołem, ale pole jest światem.
The field is the world.
Ponieważ znaczenie jest takie, że Bóg nie posyła swoich pracowników na pole tego świata, by usunąć z niego wszystkich bezbożnych, a zostawić tylko Boże dzieci.
And the meaning is that God doesn't send servants to pull out all the wicked people and destroy the church and leave only God's children here on the earth. No, because there are some who are not really wholehearted yet, but are weak, but they look like tares.
Nie, Bóg raczej daje im możliwość, by się opamiętali i zmienili swoje życie. A więc Bóg nie wyrywa teraz konkolu. Bóg wstrzymuje swój sąd aż do czasu końca tego wieku.
Sad that they're like that, but God says He gives them time and opportunity to develop into a wholehearted life.
Wtedy dopiero oddzieli pszenicę od konkolu. Ale tak nie ma być w Kościele. Kościół musi być zachowywany w czystości cały czas.
And so God does not pull out the tares.
Trzeba usuwać z Kościoła ludzi, którzy żyją w grzechu i którzy zanieczyszczają Kościół.
He does not bring judgment on people now. He waits till the end of the age before he separates the wheat But that must not be so.
I tam, gdzie ludzie tego nie robią, Kościół zostaje zniszczony.
The church must be pure at all times.
To tyle na temat tej przypowieści, abyśmy błędnie nie uważali, że mówi ona o bezbożnych ludziach siedzących w Kościele, ani też o ludziach, którzy twierdzą, że są wierzący i znajdują się w Kościele.
There is a place for putting out people who live in sin, who pollute the church, and where people have not done that, the church gets destroyed. So that's so much for that parable, so that we don't confuse the tares with unbelievers sitting inside the church or a person who claims to believer but living in sin inside the church.
Tacy ludzie muszą być poddani dyscyplinie albo całkowicie usunięci z Kościoła. W innym przypadku, tak jak czytaliśmy w pierwszym liście do Koryntian w 5 rozdziale, odrobina kwasu zakwasi całe ciasto.
He has to be disciplined or put out completely. Otherwise, like he says in 1 Corinthians 5, a little leaven will leaven the whole lump.
Albo jak mówi jedno angielskie przysłowie, jedno zgniłe jabłko spowoduje, że wszystkie jabłka w koszyku zgniją.
Or like English proverb says, one bad apple can spoil all the other apples in the basket.
Trzeba wyjąć to zgniłe i je wyrzucić.
You've got to remove that one and throw it out.
W innym wypadku wszystko się zniszczy.
Otherwise, it will corrupt everything else.
Przechodzimy do kolejnej przypowieści z Ewangelii Mateusza 13 rozdziału, wiersz 31.
We go to the next parable, which is in Matthew chapter 13 and verse 31. And here's another parable which is misunderstood.
I tu jest kolejna przypowieść, która jest błędnie rozumiana.
Again, Scripture interprets Scripture.
Ponownie Pismo musimy porównywać z innymi fragmentami Pisma.
We don't have to bring our own interpretation to these parables, because if we compare them to other passages of Scripture, <clears throat> we can find the answer.
Nie powinniśmy narzucać naszej interpretacji tym przypowieściom, ponieważ jeśli porównamy je z innymi fragmentami Pisma, możemy znaleźć właściwe wyjaśnienie.
For example, it says here, the kingdom of heaven,
Czytamy tutaj w 31 wierszu, że Królestwo Niebios podobne jest do ziarna gorczycy, które jest bardzo małym ziarnem.
Matthew 13 and verse 31, is like a mustard seed, which is a very small seed. He says it's smaller than all the other seeds, verse 32.
W 32 wierszu Jezus mówi, że jest najmniejsze ze wszystkich nasion.
And a man takes it and sows it in his field.
I człowiek, wziąwszy je, zasiał je na swoim polu.
But when it is full grown, it is larger than the garden plant
Ale gdy wyrosło, stało się większe od wszystkich jarzyn i stało się drzewem, tak że ptaki niebiańskie gnieżdżą się w jego gałęzie.
and becomes a tree, so that the birds of the air come and nest in its branches.
Zwykły krzak gorczycy nie jest wielkim drzewem.
Now, a regular mustard tree is not a very big tree.
Jakże więc to drzewo przerosło inne, do tego stopnia, że ptaki się w nim gnieżdżą?
So, how is this that it has become much larger than all the other trees?
Normalnie na krzewie gorczycy Ptaki się nie gnieżdżą.
The birds of the And come and make nests in that.
A tutaj Jezus mówi o tak wielkim drzewie gorczycy, że ptaki się na nim gnieżdżą.
Now that's not true of a mustard tree. The birds of the air can come and make nests in it.
W związku z tym wierzę, że mowa tutaj jest o drzewie gorczycznym, które urosło do takich rozmiarów w sposób nienaturalny, ponad swój naturalny rozmiar, przez nienaturalne nawożenie go, w rezultacie czego rośnie ogromne drzewo, w którym gnieżdżą się ptaki.
And yet Jesus said, here is a mustard tree that has become so big with so many birds of the air come and make nests in its big branches. So I believe that this refers to a mustard seed which has been made to grow artificially, not its natural size, but to a much bigger size through artificial methods of fertilizing, etc.
To nie jest obraz naturalnego rozwoju Kościoła, ponieważ Jezus nigdy nie mówił o Kościele jako o wielkim drzewie.
And the end result you have a huge tree the birds of the air come and make its nest.
Jezus mówił, że droga do życia wiecznego jest wąska i niewielu ją znajduje. Kościół więc bardziej można przyrównać do małego krzewu albo jakieś niskie drzewo, a nie tak wielkie.
Now this is not a picture of the development of the church, because Jesus never referred to the church as something that grows up to be a huge tree.
Tutaj natomiast mamy drzewo większe od innych, co moim zdaniem odnosi się do fałszywego kościoła, który w Księdze Objawienia jest określany terminem Babilonu, którego rozmiar jest wielki.
Jesus always said the way to life is narrow, few there be that find it. So the church would be more likened to a small tree or a very small tree, not a big tree.
Jakże możemy powiedzieć, że jest to prawdziwy Kościół, który ma głosić wąską drogę, którą Jezus mówi, że niewielu znajduje?
But here, for something to be so grown to be larger than all the others, it refers to the false church, what Revelation calls Babylon, which is huge in size.
Tutaj natomiast mamy instytucję, do której wchodzą tysiące, tak jakby to była najpopularniejsza rzecz w mieście.
And how did this so-called Christian church, which is supposed to be preaching the narrow way, Jesus said, find, suddenly have so many thousands and 30,000 people coming in as if it's the most popular thing in town?
A to dlatego, że poszerzyli bramę. Jeśli poszerzymy bramę, wtedy wielu ludzi może wejść i robi się z tego wielkie drzewo. I co ma miejsce, gdy ten babiloński kościół urasta do takich wielkich rozmiarów?
That's because they made the gate broader.
Pojawiają się ptaki.
And when you make the gate broader, a lot of people come in, the tree becomes very huge.
A co reprezentują ptaki? Nie musimy tu nic wymyślać, ponieważ Jezus we wcześniejszej przypowieści powiedział nam, czym są te ptaki.
And what happens when this Babylonian church becomes so huge in size?
W wierszu 4 czytamy, że przychodzą i wydziobują ziarno.
The birds of the air. Now, what are the birds of the air?
I dalej Jezus wyjaśnia, że te ptaki są posłańcami złego.
We don't have to try and reason what they are, because Jesus himself told us earlier on about the birds of the air in verse 4 coming and eating up the seed.
To są demony. I wierzę, że są to te same ptaki. Siedzą w gałęziach drzewa.
And he explained that the birds of the air are the agents of evil, evil ones, the demons
Demony w kościele opanowały niektóre gałęzie, na których się usadowiły. I to ma miejsce w wielu, wielu, wielu kościołach, gdzie siedzą zadowolone demony, ponieważ wąska droga nie jest głoszona.
come and take away the seed. So you say birds of the air over here, coming and settling, demons settling inside churches, occupied certain areas, certain branches, they've settled down.
Aby przypodobać się ludziom, powstają kościoły przyjazne poszukującym. I głosi się tam to, co przyciąga tłumy.
And this has happened in many, many, many where demons are very happy when the narrow way to life is not being preached.
Idzie się na kompromis ze standardami muzycznymi, ponieważ chce się przyciągnąć młodych ludzi. I rezultatem tego jest to, że wielu młodych ludzi przychodzi do kościoła nie dlatego, że szukają świętości, ale podoba im się fajna muzyka.
In order to please people, hipster-friendly churches preach that which will draw the crowd. And so they compromise on music standards because they want to draw the young people.
Kościół nie powinien być znany z dobrej muzyki. Nawet nie powinien być znany z dobrego kaznodziejstwa.
What is the result? A whole lot of young people come to the church, not They are interested in holiness, but they're interested in goodness.
Musi być znany Z tego, że prowadzi ludzi do świętości. I jeśli Kościół jest znany z tego, że prowadzi ludzi do świętości, nie będzie bardzo dużym Kościołem, ponieważ sam Jezus powiedział, że brama, która prowadzi do życia wiecznego, jest wąska i niewielu ją znajduje.
A church should not be known for goodness. It should not even just be known for good preaching. It must be known for leading people to holiness. And if a church is interested in leading people to holiness, it's not going to be a very large church, because Jesus himself said the way to life is narrow, and few there find it.
Jak wąska jest ta brama? Jezus mówi o wielbłądzie, który próbuje przejść przez ucho igielne w Ewangelii Marka w 10 rozdziale. A więc ta brama jest tak wąska, jak ucho igielne.
So how small is this narrow gate?
To jedna z najbardziej wąskich rzeczy, o jakich możemy pomyśleć.
Jesus said about a camel trying to go through a needle's eye
To jest rozmiar bramy, która wiedzie do życia wiecznego.
in Mark chapter 10.
I wielbłąd w żaden sposób się nie przeciśnie.
So the gate is so narrow, it's like a needle's eye.
Więc kaznodzieja próbuje poszerzyć tą bramę tak, żeby wielbłąd się tam zmieścił.
That's the narrowest possible thing you can think of.
I mamy w kościele tysiące wielbłądów, które nie są Bożymi dziećmi.
That's the size of the gate to eternal life.
Ta brama jest wąska jak ucho igielne i wielbłąd się nie przeciśnie, ponieważ jest wielki i w tym jest jego problem.
And when a camel tries to go through it, it's not going to go through. So a preacher is going to widen the gate so that the camel can go through. And then we have thousands and 30,000 camels in the place.
Każdy, kto jest wielki w swoich własnych oczach, bardzo ważny, a wielu jest takich ludzi, nie będą w stanie przecisnąć się przez tą wąską bramę.
They're not really God's children. But this gate is like a needle's eye, and the camel can't go through it because it is so big.
Wielu chrześcijan ma o sobie wielkie mniemanie i my myślimy, że to są chrześcijanie, ale tak nie jest.
That's the problem. And anyone who is very big in his own eyes, very important in his own eyes, and lots of people like that, they are not going to get through in this narrow gate.
Oszukują sami siebie, gdy mówią, że są nowonarodzonymi chrześcijanami. Prawdziwy uczeń Jezusa nigdy, nigdy nie będzie myślał o sobie, że jest kimś ważnym.
There are a lot of Christians who are self-important in the world of themselves.
Myśli o sobie jako o kimś nieznaczącym, niewielkim.
We think they are Christians. They're not really.
Ta brama wielkości ucha igielnego wydaje się bardzo mała każdemu wielbłądowi, czy psu, czy kotu.
They're deceiving themselves if they think that they're born again Christians. A true disciple of Jesus can never, never, never be big in his own eyes.
Nawet szczur się nie przeciśnie.
He will be small in his own eyes.
Wiele małych zwierząt nie przeciśnie się, ale jest małe stworzenie zwane amebą, jedno z najmniejszych stworzeń.
So this gate, needle's eye size, which appears so small to a camel, it appears too small to a dog or a cat, or even a rat cannot go through.
Możemy ją zobaczyć przez mikroskop. I ameba jest tak mała, że gdy zbliży się do ucha igielnego, to dla niej to ucho igielne wydaje się jak wielkie drzwi, jak dla człowieka 10-metrowe drzwi.
It's so many little creatures which can't crawl through. But, you know, there's a little thing called an amoeba, which is the smallest of all these creatures.
I ameba mówi, to wcale nie są wąskie drzwi, bez problemu przejdę przez nie.
You see it on a microscope.
Wielbłąd patrzy na te drzwi i mówi, one są tak małe, nikt nie da rady przez nie przejść.
An amoeba is so small, an amoeba comes near this needle's eye, it appears to it like a huge door.
Ale ameba mówi, my możemy przebiec przez te drzwi, nie musimy się przeciskać.
A huge door.
Setki mogą swobodnie wejść.
I mean, it's like a man walking through a 50-foot door.
Jaka jest różnica? Taka, że ameba jest maleńka, bardzo maleńka.
He says, wow, this is not narrow. This is comfortable for me to walk through.
Kiedy jesteśmy mali w naszym własnym mniemaniu, bardzo łatwo jest nam wejść do Królestwa Niebios.
That's what that amoeba is. And the camel says, boy, this is so small. Who can ever get through this?
Bóg daje łaskę pokornym, ale przeciwstawia się pysznym.
The amoeba says, oh, we can run through it. We don't squeeze through it.
I to tutaj widzimy.
Hundreds of us can go through it. What is the difference?
Drzewo stało się tak wielkie, że demony sadowią się na jego gałęziach.
The amoeba is small, really small. So when we are small in our own eyes, it becomes very easy to go through into God's kingdom.
I mamy wiele takich kościołów, gdzie są kłótnie i spory, co wynika z tego, że nie głosi się tam uczniostwa i nie naucza się tam wszystkiego, czego nauczał Jezus.
God gives grace to the humble, but he resists the proud.
Jeśli chcesz budować kościół, który podoba się Panu, Jeśli chcesz, by Pan powiedział do ciebie, jestem z tobą zawsze, aż do końca tego wieku, będę zawsze z tym Kościołem.
So that's the thing we see here. The tree has become so evil that the demons can settle in. There are many churches like that. Conflict and strife, and all because discipleship is not preached, and all because they don't preach everything that
To musi być Kościół, w którym głosi się uczniostwo i wszystko, czego uczył Jezus. I dalej w 33 wierszu opowiedział im jeszcze inną przypowieść.
you want to build a church that's going to preach the Lord, Lord will say, I'm with you always till the end of the age.
Królestwo Niebios podobne jest do zakwasu. Kiedy Jezus mówi o Królestwie Niebios, to mówi o jego zewnętrznym wyrazie tutaj na ziemi, nie w doskonałej czystości w niebie.
Church. I'm going to be with this church always. It's a church that preaches discipleship everything that Jesus taught. Then he spoke another parable in verse 33, saying the kingdom of heaven is like leaven.
W jego doskonałej czystości nie będzie grzeszników ani demonów, które się w nim gnieżdżą.
Now, whenever we speak about the kingdom of heaven, he's talking about the kingdom of heaven in its outward expression here on the earth, not in its total purity finally in heaven.
Pamiętajmy więc, że mowa tutaj jest o wyrazie Królestwa Niebios na ziemi, gdzie są różne gleby, gdzie jest konkol i gdzie gnieżdżą się demony.
In that purity, there will not be any tares, like he said in the previous parable, there will not be any birds of the air making nests there.
Mamy tutaj zewnętrzny wyraz tego, co nazywamy Kościołem.
So remember, this is the kingdom of heaven in its outward expression on the earth, where there's bad, bad ground, there are tares, there are demons making nests there.
I wiele z tego ma charakter Babilonu. Jezus tutaj również mówi o takim babilońskim kościele. I tu mamy kolejny przykład Królestwa Niebios podobnego do zakwasu.
Outward expression of what we call the church. And a lot of it is Babylonian.
Ponownie w całym Nowym Testamencie zakwas jest symbolem czegoś złego.
But Jesus was explaining here that type of Babylonic church as well.
W Starym Testamencie czytamy, że w dzień Paschy w całym domu nie mogło być ani odrobiny zakwasu.
Here's another example of that. The kingdom of heaven is like leaven. Again, leaven is throughout the New Testament a symbol of something that is bad.
I widziałem obrazy Żydów z zapalonymi lampami, którzy zaglądają pod łóżka i we wszystkie zakamarki, czy przypadkiem dzieci nie rzuciły gdzieś kwaszonego chleba.
In the Old Testament, they were told on the Passover day, make sure there's no leaven anywhere in the house.
Z wielką uwagą usuwali wszelki zakwas ze swoich domów, aby nie było go tam w dzień Paschy i w czasie święta Przaśników.
I've seen pictures of, Jewish people lighting a lamp and looking underneath the bed and here and there just in case some leavened bread was thrown around by the children.
Chrześcijanie tak samo uważnie winni usuwać spośród siebie kwas z własnego życia, z domów i z kościoła.
That's how careful they were to remove leaven from their houses on the Passover day, Feast of Unleavened Bread.
Tutaj zaś Jezus mówi, że Królestwo Niebios jest podobne do zakwasu, który kobieta wzięła i ukryła.
Now, Christians need to be just as careful to remove leaven from their lives, from their homes, and from the church. But here he speaks the kingdom of heaven like leaven which a woman took and hid.
Kiedykolwiek coś ukrywamy, to coś jest nie tak. Ona ukryła ten zakwas w 3 miarach mąki, aż wszystko się zakwasiło.
You know, whenever you have to hide something, you know there's something wrong. She hid it in 3 pecks of wheat until the whole thing was leavened.
I to może się odnosić do proroczego patrzenia w przyszłość. Jezus mówi o różnych aspektach chrześcijaństwa.
And this could refer to, Jesus prophetically looking towards the future, different aspects of Christianity.
3 miary mąki można przyrównać do różnych rzeczy. Mamy na przykład 3 główne nurty chrześcijaństwa.
Pecks of wheat, we don't know what it means, but broadly speaking, in the world, there are 3 major streams of Christianity.
Mamy Kościół rzymskokatolicki, mamy kościoły protestanckie, Kościół zielonoświątkowy i kwas zakwasza wszystkie 3.
There's the Roman Catholic, the Protestant, the Pentecostal. And leaven has spread into all three.
Każda grupa myśli, że to jest u innych, ale to jest we wszystkich 3.
Each group thinks it's only in the other one, but it's in all three.
I Jezus powiedział, że tak będzie. I dlatego musimy być niezwykle uważni, jak czytamy w 1 Koryntian 5 rozdziale, gdzie jest to wyraźnie wyartykułowane, Gdy czytamy, odrobina zakwasu zakwasza całe ciasto.
And Jesus said it would be this. And so, therefore, we have to be very careful. 1 Corinthians 5 explains this very clearly there. He says, don't you know that a little leaven leavens the whole lump?
Nie świętujmy ze starym kwasem, złośliwości, przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy.
Let us celebrate the feast, not with old leaven, the leaven of malice and wickedness, but with the unleavened bread of sincerity and truth. 1 Corinthians 5 is so clear.
1 Koryntian 5:8 jest to tak jasne.
The leaven of wickedness and malice,
Zakwas złośliwości i przewrotności, nienawiść, spory, gorycz.
hatred, strife, bitterness, all these things are introduced by the devil Christendom, competition between preachers, competition between singers, and the end result is all gets leaven.
Diabeł wprowadza te wszystkie rzeczy do Bożego Królestwa.
But unleavened bread is total sincerity and truthfulness.
Współzawodnictwo między śpiewakami, kaznodziejami i w rezultacie wszystko się zakwasza.
A little leaven leavens the whole lump, verse 6.
Niekwaszony chleb odnosi się do szczerości i prawdy.
Therefore, clean out the old leaven so that you may be a new lump.
Wiersz 6 mówi nam, że odrobina zakwasu całe ciasto zakwasza.
So that is the solution, to make sure that sin is constantly judged.
Usuńcie więc stary zakwas, abyście byli nowym ciastem.
That's the way to preserve the church in purity, prevent the whole measure being leavened.
Takie jest rozwiązanie. Grzech musi być nieustannie osądzany. W ten sposób zachowujemy Kościół w czystości, aby nie został zakażony tym kwasem.
And in all these things, Jesus spoke to the multitudes in parables, verse 34, and he did not speak to them without a parable, so that what was spoken through the prophet Matthew 13:35 might be fulfilled, I will open my mouth in parables and utter things hidden from the foundation of the world.
I w Mateusza 13:34 czytamy, że Jezus mówił do tłumów w przypowieściach, a bez przypowieści nic do nich nie mówi, aby się wypełniło, co zostało powiedziane przez proroka. Otworzę moje usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata.
Now we go to the next parable, which is the one of hidden treasure in verse 44.
I dalej w wierszu 44 mamy kolejną przypowieść o skarbie ukrytym w polu.
The other verses we looked at is the explanation of the tares. Verse 44, the kingdom of heaven is like a treasure hid in the field, which a man found and hid.
Poprzednie wiersze wyjaśniają przypowieść o pszenicy i kąkolu.
For joy over it, he goes and sells all that he has and buys that field.
Wiersz 44 mówi nam, że Królestwo Niebios jest podobne do skarbu ukrytego w polu, który człowiek znalazł i ukrył.
One of the things we see here is that you have to pay a price. There are a lot of things in the Christian life that are free.
Uradowany nim poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił to pole.
Forgiveness of sins is free. The gift of the Holy Spirit is free.
Jedną z rzeczy, którą w tym dostrzegamy, jest fakt, że trzeba zapłacić cenę.
But here, he speaks about something you got to buy. Something you have to sell everything in order to buy it.
Jest wiele rzeczy w chrześcijańskim życiu, które są za darmo.
To be a wholehearted disciple of Jesus, there are certain things we have to give up.
Przebaczenie grzechów jest dla nas darmowe.
That's the price we pay. So we give up sometimes even legitimate.
Dar Ducha Świętego jest darmowy, ale tutaj Jezus mówi o czymś, co trzeba kupić. Musisz sprzedać wszystko, aby to kupić. Jeśli chcesz być oddanym całym sercem uczniem Jezusa, musisz zrezygnować z różnych rzeczy. To jest cena, którą musimy zapłacić. Musimy zrezygnować nawet z właściwych rzeczy. Paweł mówi, że jest wiele rzeczy w naszym życiu, które same w sobie nie są złe.
Paul once said, all sorts of legitimate things. I've given up things in my life. There's a lot of things I can do, but I don't do all of them.
Nie wszystko jest grzeszne, ale jeśli chcemy służyć Chrystusowi, wybieramy tylko te rzeczy, które są pożyteczne.
From all the lawful things I can do, I pick out things that are profitable. And I do only what's profitable.
I każdy oddany całym sercem Chrystusowi chrześcijanin w ten sposób postępuje.
A wholehearted Christian is like that. 1 Corinthians 6, verse 12, he speaks about picking out only the profitable things from what is lawful, so that he can
1 Koryntian 6, rozdział 12. O tym Paweł tam mówi. Z tego, co jest zgodne z prawem, wybieramy tylko te rzeczy, które są pożyteczne.
have full fulfillment in his Christian life. So the kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field.
I tylko w ten sposób nasze chrześcijańskie życie może być spełnione.
It's hidden. It's not obvious. What you see on the surface is superficial.
Królestwo Niebios jest podobne do skarbu ukrytego w polu.
There's treasure hidden in Scripture. There's treasure hidden by God.
Jest ukryte, nie leży na wierzchu.
And once you discover what a treasure there is in
To, co widzisz na wierzchu, to pozory.
Jest skarb ukryty w Piśmie.
Christ and in God's kingdom.
Zostało tam ukryte przez Boga.
You'd be willing to give up everything you have to get it.
I kiedy odkryjesz, jakie bogactwo jest w Chrystusie i w Bożym Królestwie, jesteś gotów sprzedać wszystko, co posiadasz, aby je pozyskać?
Why is it you find so many half-hearted Christians who are not willing to give up some sin, not willing to give up some habit like watching movies, not willing to give up some
Dlaczego mamy tak wielu połowicznie wierzących chrześcijan, którzy nie chcą zerwać z grzechem, nie chcą zerwać ze swoimi nałogami, z oglądaniem filmów, nie chcą zerwać z tymi rzeczami, które niekoniecznie są złe, ale nie przyczyniają się do duchowego wzrostu.
habit which may be legitimate but which is not helpful for spiritual growth? Why do they always ask questions like, can we do this? Can we do that? How far can I go to the edge of the cliff without falling over? It's all because people haven't seen the treasure that is in If only they saw it, they'd say they'd be glad to sell everything.
Dlaczego ciągle zadają takie pytania? Czy mogę to robić? Czy mogę tamto robić?
Just like a property developer.
Jak bardzo mogę zbliżyć się do krawędzi przepaści, żeby tylko w nią nie spaść?
Supposing he discovers that in one bit of land there's some gold hidden underground which nobody knows about.
To dlatego, że ludzie nie widzą tego ukrytego bogactwa. Gdyby tylko poznali ten skarb, byliby chętni, żeby wszystkiego innego się pozbyć.
He'd be willing to pay any price to get that land, because when he gets the land, he gets the gold hidden under the ground. And so here is a man who discovered what somebody else didn't discover.
Wyobraźcie sobie dewelopera, który odkrywa, że na jakimś terenie w ziemi znajduje się ukryty skarb, o którym nikt nic nie wie.
Any price to get that. And if he has to sell all his property to get it, he says, fine.
Jest gotów zapłacić jakąkolwiek cenę za tą ziemię, ponieważ jeśli ją nabędzie, stanie się właścicielem skarbu, który znajduje się pod ziemią.
I want to buy it.
A więc tutaj mamy człowieka, który odkrył coś, czego inni nie odkryli i jest gotów zapłacić wszelką cenę, żeby tylko to zdobyć. Jeśli musi sprzedać wszystko, co posiada, mówi: okej, tak zrobię, chcę to kupić. W Księdze Objawienia w 3 rozdziale Jezus też mówi o kupowaniu od Niego.
Jesus spoke about buying from him in Revelation chapter 3.
Mowa tam jest o odpadłym od Niego kościele, który jest martwy i żałosny, zbór w Laodycei.
There was a half-hearted, there was a backslidden church there, which was dead and wretched and miserable, the church in Laodicea.
I w 18 wierszu Jezus mówi: radzę ci kupić u mnie złota i białe szaty.
And the Lord told that church, I advise you, verse 18, to buy from me
A więc są pewne rzeczy, które trzeba kupić, jeśli chcesz pozyskać Boże Królestwo, o którym tu jest mowa.
gold and white garments. I just now, gold refined by fire, etc.
I to samo jest powtórzone w Mateusza 13, 45 i 46.
If you have to possess God's kingdom as spoken about.
Ta sama zasada.
Same thing is repeated the second time in verse Matthew 13, 45 and 46.
Królestwo Niebios podobne jest też do kupca, który szukał pięknych pereł, a znalazłszy jedną bardzo cenną perłę, to jest obraz samego Chrystusa.
Again, the same principle. The kingdom of heaven is like a merchant man seeking for very fine pearls, and he found a pearl of great price.
Znalazł Jezusa Chrystusa, który jest tak cenny.
That is a picture of Christ himself, that he found Jesus Christ as such a valuable thing that he's willing to sell all that he has in order to buy it.
Poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Innymi słowy, nic innego nie jest tak ważne jak Chrystus. Tak jak psalmista mówi w psalmie 73 i wierszu 25.
In other words, nothing is more important to him than Christ. Like the psalmist says in Psalm 73:25, whom have I in heaven but thee?
Kogóż mam w niebie, jeśli nie Ciebie? I na ziemi niczego innego nie pożądam oprócz Ciebie.
There's nothing on earth I desire besides you.
Panie, jeśli mogę mieć Ciebie, jestem gotów stracić wszystko inne na tej ziemi.
Lord, if I have you, I'm willing to give up everything else on this earth for it.
I wielu chrześcijan nie poznało tej niezwykłej wartości Chrystusa.
And a lot of Christians haven't seen the value of Christ like this. That's why they're always saying, oh Lord, how much do I have to give up?
I dlatego ciągle pytają: Panie, z czego jeszcze muszę zrezygnować?
Do I have to give up this? Do I have to give up that?
Czy muszę jeszcze z tego zrezygnować?
A lot of young people, because they think the plot of God is not really worth it.
I jeszcze z tamtego? Wielu ludzi mówi: ta ziemia nie jest tyle warta, ta perła nie jest tyle warta, Ponieważ nisko sobie cenią Chrystusa.
The land is not worth so much. The pearl is not worth so much. Because they put a low value on Christ. That's why they're not willing to give up.
Dlatego nie są gotowi, by zrezygnować z wielu rzeczy i dlatego nie znajdują największego bogactwa.
And that's why they miss the greatest treasure of all. One day when we stand before the Lord, we will discover the tremendous loss of was because we did not see the value of Christ.
Pewnego dnia, gdy staniemy przed Panem, zdamy sobie sprawę, jak wielką stratą było niedocenianie Jezusa.
And that's why it's important for us to see the value of Christ right now.
Jakże niezwykle ważne jest to, żebyśmy dzisiaj, teraz poznali wielką wartość Chrystusa.
And then finally, the last parable he spoke was about the dragnet, the final day when the Lord will bring everything in and separate the good fish from the bad fish.
I ostatnia przypowieść, którą Jezus tutaj mówi, jest o sieci zarzuconej w morze. I Pan oddziela dobre ryby od złych ryb. Złe ryby zostają wyrzucone do jeziora ognia.
And the good fish are those who are will be cast into the lake of fire.
I na koniec Jezus pyta swoich uczniów, czy wszystko zrozumieli, a oni mówią tak.
And then Jesus asked them, have you understood all these And they said, yes.
I podsumowując, Jezus mówi, że jeśli to zrozumieliśmy, musimy być Jego uczniami.
Then he said, in conclusion, once you have understood, you must become a disciple.
Uczony w Piśmie musi stać się uczniem.
The scribe must become a disciple.
Nie tylko rozumieć Pismo, ale wprowadzać je w życie.
Not just understand
Te przypowieści mają na celu praktyczne zastosowanie.
Parables are meant for practice. Then from our understanding, we can bring out treasures both old and old.
I wtedy z naszego zrozumienia możemy wyciągać rzeczy zarówno stare, jak i nowe. Będziemy kontynuowali nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
We will continue our study in our next episode.